Cześć wszystkim, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, zajmiemy się kosmetykami, hitami z TikToka. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak te kosmetyki mi się tutaj dzisiaj sprawdzą, to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Muszę przyznać, że dawno mnie nie było w takiej perspektywie z Wami. Mam nadzieję, że się ze mną stęskniliście, bo ja za Wami bardzo. Słuchajcie, dzisiaj zajmujemy się kosmetykami, hitami. No i co? I myślę, że możemy na spokojnie przechodzić do tego, co ja sobie tutaj dzisiaj przygotowałam. Dzisiaj zrobiłam sobie troszkę mocniejsze brwi niż zazwyczaj. Dajcie zazwyczaj, dawno widać, że nie nagrywałam. Dzisiaj zrobiłam sobie, słuchajcie, troszkę mocniejsze brwi niż zazwyczaj. Ostatnio już raczej robiłam takie brwi delikatne, tutaj mam coś takiego mocniejszego. No dawno aż tak ciemnych brwi nie miałam, także dajcie znać, jak wyglądam. Wydaje mi się, że trochę dziwnie, ale wiecie, coś innego. No i co? Myślę, że spokojnie możemy przechodzić do tego, co ja tutaj dzisiaj mam. Zaczniemy od bazy z NYXa. Jest to baza Marshmallow Primer. Ja ją kupiłam za chyba 80 zł. Także jak nie będzie robić jakiegoś wow na moim twarzy, to będę w ciężkim szoku, bo ja ją zamawiałam z Coco Pandy. Jeśli chodzi o konsystencję, to ona jest właśnie takim żelkiem. Wiecie, co chodzi? Ona jest takiej konsystencji właśnie takiej pianki. O, widzicie? Pachnie trochę słodko, trochę pianką. Trochę tak, jakoś tak. Specyficznie bardzo. Dobra, rozsmarowujemy. O, tutaj twierdzą, że można tego używać razem z podkładem, czy też bez, więc podejrzewam, że ma wyrównywać nasz kolor skóry. Równować. <laughs> Wyrównywać nasz kolor skóry, no. No dobra, jak już to mamy nałożone, to poczekamy, aż ona się wchłonie, zobaczymy, co ta baza za 70 zł zrobi na mojej twarzy. Na razie widzę, że przepięknie wyrównała koloryt skóry tutaj w okolicach pod moimi oczami. Zniknęły wszystkie moje zaczerwienienia, więc to jest kozackie. Myślę, że to już jest mega plus u mnie. Będziemy dzisiaj używać Sephora Better Skin Ever podkładu. To jest mój hit akurat z TikToka, który poszedł w viral. Natomiast zajmiemy się też dzisiaj paletami TikTokerek, słuchajcie. Mamy tutaj zieloną paletkę i różową paletkę. Myślę, że pani nie trzeba Wam przedstawiać. No i tutaj oczywiście musi paść, że serdecznie gratuluję dziewczyny Wam współpracy z Mio. Palety są swoją drogą przepiękne, więc mam tutaj obie. I słuchajcie, ja Wam pani podlinkuję na dole, jakbyście chcieli sobie sprawdzić. Ta pani wyczarowuje takie piękne rzeczy, a ta pani to jest mój majstersztyk, jeśli chodzi o piegi. Uwielbiam obie z nich. Także cieszę się bardzo, że dzisiaj będziemy sobie te paletki testować. Natomiast muszę wstać po bazę, bo sobie nie przyniosłam. Nie wiem, gdzie ja zgubiłam dzisiaj głowę. No i pewnie nikogo nie zaskoczę, że dzisiaj baza, jakiej będziemy używać, to jest Sticky But Not Tricky z Wibo. Uwielbiam tą bazę. Słuchajcie, używam jej ostatnio non-stop. Po prostu zawsze jak używam kolorowych cieni, to zawsze mam tą bazę na oczach. Nie oceniajcie. No i dobra, wylewam sobie troszkę tej bazy. Na jednym oku użyjemy jednej palety, na drugim oku użyjemy drugiej palety. Jak to przystało na mnie, myślę, że już się przyzwyczailiście.
No i dobra, bazę wklepujemy. Najpierw nałożę sobie na jedno oko, jak będę robić drugie, to nałożę na drugie, żeby ona mi tutaj nie wysychała i dalej była lepka. I teraz moją ukochaną gąbeczką, i to jest mój hit TikToka, który poszedł w viral, jest to gąbka z Shein, Sheinside, nazwajcie tak chcecie po prostu, którą z moim kodem macie za dosłownie grosze, a ubóstwiam tą gąbkę i naprawdę muszę sobie pozamawiać jeszcze na zapas. Swoją drogą dajcie znać, czy chcecie mierzymy z Shein, bo mam koszyk za 1000 zł i się tak cały czas waham, bo nie wiem, czy będziecie chcieli to oglądać, czy to nie jest już taki, wiecie, temat, który został wykorzystany przez innych, ale możecie dać znać, na pewno coś tam wymyślimy. Zaczniemy sobie od tej różowej palety. W palecie mamy 5 cieni. Paleta jest w ogóle z serii 5 Points, więc nazwa mówi sama za siebie. I w ogóle z tego, co mówi Inhidris, o ile dobrze wymawiam tą nazwę, to generalnie rzecz biorąc cieni z Miyo można używać jako farbek do twarzy. Ja tego nie wiedziałam, więc to był dla mnie taki, wiecie, zaskok. No i dobrze, czy w tej drugiej palecie mamy matowy beż, bo ja nie pamiętam, a przydałby nam się tutaj. W ogóle tutaj macie w opakowaniach naklejki i sami możecie sobie ozdobić te palety, więc to jest też super. Użyjemy sobie dzisiaj jako tego matowego beżu Cookie Lovely Cooking Time. No i dobra, wysypuję odrobinę pudru, po prostu wróciłam ostatnio do tego pudru i no na nowo go non-stop używam. Okej, weźcie sobie coś do picia, do jedzenia, bo to będzie dosyć długi film pewnie. Przechodzimy do paletki różowej i zaczynamy od budowania zewnętrznego kącika. Wyłączyło mi się nagrywanie i dopiero teraz to zauważyłam. I na mokrą bazę tutaj wklepuję sobie ten ciemnofioletowy odcień. Muszę przyznać, że przepięknie się rozprowadza na właśnie takiej mokrej bazie. Super bym powiedziała nawet. Także na razie jest super. I załamanie zaznaczamy takim większym pędzelkiem, bo i tak zaraz będziemy wszystko blendować. I tak jeszcze będziemy odcinać powiekę i tak. Tutaj i do samego wewnętrznego kącika i na takiej właśnie mokrej bazie. I muszę przyznać, że z tą paletą będzie najlepiej Wam się pracować na właśnie mokrych bazach. Nie na pudrowanej powiece, tylko właśnie na takich bardzo mokrych bazach. Teraz przechodzimy do tego jasno-różowego odcienia i postaramy się troszkę wyblendować wszystko do góry, żeby złagodzić przejście. Pamiętając przy tym, że i tak będziemy odcinać. Faktycznie widać, że ten cień się przykleił. Całkiem nieźle się łączy z tym różem mimo wszystko, więc nie jest źle. Troszeczkę tutaj łagodzę zewnętrzny kącik od dołu też, żeby łatwo było przejść do dolnej powieki. No i dobra, jak udało się to całkiem ładnie wyblendować, musicie przyznać, że całkiem fajnie to wygląda. To zaraz sobie odetniemy początek mojej powieki.
I będziemy przyklejać metaliczne cienie. Wracamy do bazy, do pędzelka Hulu P34, w ogóle z kolekcji takiej tropikalnej letniej, i dołożę sobie tutaj bazy i odetnę swoją powiekę. Teoretycznie bym nie musiała, bo nie nałożyłam tu jakoś dużo cienia, ale wiecie, wtedy cienie metaliczne będą się ładniej przyklejać. Teraz mogę odetchnąć, odcięłam sobie powiekę i spróbujemy sobie wklepać te metaliki. Mamy dwa, zaczniemy od tego ciemnofioletowego, który wygląda obłędnie. Patrzcie, on jest taki właśnie niebiesko-fioletowy duochromowy, trochę pod palcem jak taki grubo zmielony brokacik, ale ładny. Duochromowy, właśnie fioletowo-granatowy, taki bym powiedziała bardziej. Okej. Postaram się tutaj też wklepać na łączenie, żeby ładnie połączyć te dwa cienie ze sobą i mieć takie właśnie brokatowe przejście. Górę cut crease'a dołożymy sobie pędzelkiem. Nice, fajnie to wygląda. I teraz sięgamy po ten drugi odcień, który w palecie wygląda taki biały, ale on jest chyba właśnie różowo-biały, bym powiedziała. Tak, on ma taki różowy błysk, zaraz to zobaczycie. Swoją drogą mi już chyba miało taki pigment, ja go nawet posiadam, albo bardzo podobny. Nice. Teraz sobie doklepę wszystko takim malutkim pędzelkiem. U mnie to jest Jessup Detail Shader, uwielbiam go do takich rzeczy. I zacznę właśnie od doklepania sobie tutaj tak wewnętrznego kącika powieki z przodu. Ten cień nie ma bazy kolorystycznej, on jest taki półtransparentny, przez co przepięknie rozjaśnia tą strefę i fajnie się też łączy z tym granatem. Właściwie to z tym granatem, który ma poświatę fioletową, no bo tamten ma dużo bazy kolorystycznej, a ten jej praktycznie nie posiada. Więc łatwo jest ze sobą łączyć. Mamy coś takiego. Nice, podoba mi się. Teraz będziemy sobie rysować kreskę najciemniejszym cieniem z palety. Tylko wyczyszczę sobie do tego pędzelek. Powiem Wam szczerze, że tak dawno pędzla w ręku nie miałam, że aż mi się ciężko przyzwyczaić i ręka trochę zapomniała, co robić. Więc zawsze jak siadam do makijażu po takim dłuższym czasie, teraz się chyba nie malowałam półtora tygodnia, ale faktycznie coś w tym jest, że ręka zapomina w pierwszym momencie, co robić i ma taką zawiechę i trzeba, wiecie, chwilę ją rozgrzać, coś tam w tym oku zmalować, żeby później poszło z górki. Przynajmniej ja tak mam. Dobra, nałożę sobie ten cień pędzelkiem z Bailey, takim skośnym i zobaczymy. On jest taki malutki, dosyć precyzyjny. Dobra. Rysuję kreskę, idzie mi całkiem zgrabnie. Tylko ten cień się strasznie pyli, wiecie? Już go mam na całej twarzy. Ogólnie polecam mocno otrzepywać pędzle z tej palety, bo strasznie się pylą te pędzle, czy te cienie. I polecam też ogólnie zacząć od oczu, dlatego że jak zaczniecie od twarzy, to będziecie mieli ten cień na całej twarzy. Po 10 minutach dłubania przy kresce udało się ją narysować, ale ten cień dosłownie mam Wszędzie. Muszę przyznać, że ten najciemniejszy pyli się najbardziej, ale ma przepiękną, głęboką, matową taką pigmentację i to jest super. Będę musiała sobie chyba jeszcze raz tą bazę nałożyć, bo po prostu muszę sobie teraz przemyć całą twarz. No i najwyżej nałożę sobie jeszcze raz tą bazę w te miejsca, bo się po prostu, słuchajcie, nie da, nie? No ale tak jak mówię, no ja nie uważam tego za jakąś straszną wadę palety. Bardziej jest to jej cecha i trzeba się po prostu z tym pogodzić, niż jakaś tam okropna wada, z którą nie da się nic zrobić. Ok, to teraz przejdziemy do drugiego oka. Nakładam bazę. To mamy tutaj też trzy maty i dwa błyski. Tak ona się prezentuje. Myślę, że zaczniemy sobie tym razem od tej zieleni. Dawno nie miałam takich cieni na oczach, więc muszę przyznać, że troszkę się jego boję, ale mam nadzieję, że uda mi się coś fajnego tutaj stworzyć. Też się turbo sypuje ta paleta, więc uważajcie. I go wklepujemy tutaj też na mokrą bazę. Delikatnie rozcieramy i też ciągniemy do zewnętrznego kącika. Postaram się zrobić chociaż podobny kształt oka. Okej, ładna ta zieleń, podoba mi się. Nawet moje oko nie wygląda tak źle w niej. Także super, odcień przepiękny. Tak, bo z tymi odcieniami zielonego też to jest taki problem, że nie wszystkie wszystkim pasują, nie? Tak samo zresztą jak z różami i innymi odcieniami. A ta jest naprawdę ładna. I w ogóle sama się wyblendowywuje do góry, nie? To jest w ogóle hit. Teraz sięgam po ten różowy odcień. Ciekawe, jak on tu będzie razem pasował. Pierwszy raz widzę takie połączenie kolorystyczne i tymi dwoma cieniami będę sobie teraz wyblendowywać do góry, bo robię to tym samym pędzelem. Ten się cień tak przykleił i mimo, że bardzo ładnie łączy się z tym różem, bo nie mogę powiedzieć, że nie, to nie do końca to przejście jest tak ładne jak tutaj. Tak to wygląda. Ten wygląda dużo plamiaściej niż ten poprzedni. Nie wiem, czego to jest kwestia. Może być kwestia tego, że ja nie umiem pracować z zielonymi cieniami. Ja się tego nie boję powiedzieć. Ja mam problem z zielonymi cieniami. Więc może być to kwestia tego po prostu. No słuchajcie, może być to tak jak mówię, kwestia tego, że ja nie umiem. I akurat tutaj to nie będę się kłócić, bo może tak być. Aczkolwiek teraz już wygląda to troszkę lepiej. I to przejście nie jest takie hardo odcięte, więc da się to wypracować. No to odcinamy powiekę i nakładamy błyski. Zobaczymy, co z tego będzie. Dobra. Teraz będziemy nakładać błyszczące cienie. Zaczniemy od tej zieleni i podobnie. To jest zieleń duochromowa. Ona jest chyba zielono-niebieska, tak mi się wydaje. To jest taki zielono-fioletowy pigment. Przepiękny, w ogóle bardzo fajnie, bo te metaliki będą się ze sobą łączyć. Te palety w ogóle też pełnią taką swoją rolę dopełnienia się nawzajem, więc to też jest fajnie pomyślane. Ten metalik i ten to są dwie petardy, nie? Bosko to wygląda, serio. Dobra, i teraz spróbuję sobie nałożyć ten przepiękny złoty odcień. W ogóle ten cień jest tak piękny. Jest taki właśnie różowo-złoty. No piękny, jest taki szampański odcień. Po prostu, ja to się tak będę rozczulać. Ojej, jaki on jest piękny. No wow.
Czekajcie, teraz muszę wyczyścić sobie pędzelek i spróbuję sobie podoklepywać to, co mi tam się nie dało rady dosięgnąć pędzlem. Zaczniemy od zieleni. No ten cień jest tak piękny. Okej, oczy mamy zrobione. Całkiem mi się podobają. Jeżeli chodzi o te palety, to one nie były najłatwiejsze w pracy, muszę przyznać. Ale efekt końcowy mi się podoba, kolorki są ładne, uważam, że palety się dopełniają, metaliki to cudo. Więc jeżeli macie ochotę sobie zakupić, to jak najbardziej jestem za. Teraz przejdziemy do mojego już fantastycznego podkładu. Dołożyłam sobie tej bazy w razie czego na miejsca, na których ją zmywałam. To jest Best Skin Ever z Sephory. To jest, słuchajcie, numerek 10N, bo to też pytaliście. To jest taki brzoskwiniowy, przepiękny odcień. Pani w Sephorze, która mi go dobrała, zrobiła to idealnie. Dosyć sporej ilości. I gąbeczką wklepujemy. To jest podkład do mocnego krycia. Jesteście w stanie go zbudować. Ogólnie. U mnie sprawdza się po prostu, no niesamowicie, nie? Naprawdę, uwielbiam ten podkład. Ostatnio jak noszę podkład na co dzień, to używam tylko tego, ale żeby mnie troszkę wypryszczyło, to zdarza mi się robić sobie taki make-up, no make-up. Na razie rozprowadził się bardzo podobnie. Mam wrażenie, że ma troszkę bardziej świetliste wykończenie niż zazwyczaj, kiedy nakładam ten podkład. Przypudruję się, nałożę korektor i przyjdę do Was przetestować kolejne produkty. Twarz dokończyłam, to zostały nam dwa elementy, oczy i usta. Zaczniemy od tego słynnego tuszu z L'Oreala Air Volume Mega Mascara. Nie wiem, czy to będzie taka mega mascara. Szczotę ma no po prostu turbo wielką. No sami zobaczcie. Cena tej maskary też jest ogromna, bo ona w Rossmannie kosztuje około 70 zł, w internecie około 5-4 dyszek, więc dużo jak za tusz tak naprawdę. Ale zobaczymy, może zrobi jakiś mega volume na moich dzisiejszych rzęskach, ale ostatnio stałam się fanką podkręcania, więc troszkę sobie je podkręcę, bo moje rzęsy na co dzień są turbo proste jak druty, więc troszkę dzisiaj pomogę temu tuszowi. Dobra, tuszujemy. Okej, przepięknie rozdziela rzęsy. Jak na tak dużą szczotę, taką ilość produktu na niej, to po prostu rzęsy rozdziela obłędnie. Nice, ej, fajnie to wygląda. Muszę przetestować ten tusz w momencie, kiedy nie będę miała rzęs, znaczy, Boże, umalowanych oczu, ale nice. Okej, da się tą szczotą też posklejać rzęsy, także uważajcie. Zobaczymy, jak się utrzyma w ciągu dnia, bo to będzie najlepszy test dla niej. Właściwie to w ciągu wieczora, bo już mamy godzinę 19, więc powiedzmy, że ja do 24 ponoszę ten makijaż. Co jest fajne, że jak nałożycie go za dużo, to możecie go zdjąć, w sensie nadmiar. Ej, podoba mi się, nie potrzebuję tutaj dzisiaj sztucznych rzęs. Ja przetestuję ten tusz w momencie, kiedy nie będę miała cieni, najprawdopodobniej na TikToku. I wtedy sobie zobaczymy jego pełne możliwości, ale jestem pozytywnie zaskoczona. Zobaczymy, co z tego będzie.
I ostatnia rzecz to usta, czyli pomadki z NYXa. To są te pomadki pół takie a la tint, pół jako błyszczyk. Ja mam tutaj dwa odcienie, które szczerze mówiąc są takie sobie, bo brałam je w momencie, kiedy na Cocoa Pandzie nie było nic innego, więc dzisiaj myślę, będzie mi bardziej pasował ten ziemisty, taki brązowy odcień. Jeśli chodzi o te dwie strony, to z jednej strony macie taki aplikator w serduszko właśnie z naszym podkładem kolorystycznym. Zobaczmy. Ok, kolor jest całkiem ładny, z połyskiem mocnym, <clears throat> takim lateksem trochę, bym to porównała. Przydałaby się do niej w sumie konturówka, ale nie jest źle. Bardzo wygodny ten aplikator. Już czuję, że zastyga. Tutaj by się przydała jeszcze trochę dołożyć na tej górnej wardze, żeby kolor był jednolity. Ok, tak to wygląda. Ja sobie troszkę powiększyłam tą pomadką usta, ale nie jakoś przesadnie. No tak to się prezentuje na ten moment. Poczekamy, aż to delikatnie zastygnie. Ok, i przechodzimy do tej bezbarwnej części, do tego naszego błyszczyka. I tutaj mamy taki pędzelek, o, w ten sposób wyglądający, zobaczmy. Na pędzelku nie zostaje mi pomadka, więc jest nieźle. Ja mam dzisiaj na sobie odcień, bo może będziecie chcieli o to zapytać. SLHP19. No i tak się prezentuje mój skończony look. Tak jak mówię, ja dzisiaj będę jadła KFC na kolację, także zobaczymy, jak mi się to tutaj utrzyma i jak to będzie wyglądać podczas jedzenia i picia. Myślę, że wrócimy sobie na takie podsumowanie końcowe po zjedzeniu posiłków i takich rzeczy. Na razie jestem zadowolona i podoba mi się to, co tutaj dzisiaj nam wyszło.
Okej, nie wyglądam wyjściowo, ale tak się prezentuje mój makijaż po około 5 godzinach. Jak widzicie, pomadka mimo turbo tłustego posiłku, czekoladek i picia, to całkiem nieźle się zjadła i całkiem nieźle jeszcze jest na ustach. Podejrzewam, że byłabym w stanie ją dołożyć i dalej, że tak powiem, w niej chodzić, więc jak na to, że ma wykończenie błyszczące, to naprawdę muszę przyznać, że do momentu jedzenia było super. Jak już zjadłam, to było gorzej, ale jest antycałuśna, nic się nie odbija, więc naprawdę super. Jedyne co ja, to jak będziecie ją nakładać, to nie przyginajcie z ilością tego błyszczyka, bo będzie Wam spływał i mi na przykład tutaj zjechał na podkład i cały podkład razem z tym zjechał. Jeśli chodzi o oczy, to wszystko utrzymało się nienagannie. Jeśli chodzi o podkład, to ta baza nie wydłużyła jego trwałości, ale nawilżyła delikatnie moją skórę i sprawiła, że zniknęły zaczerwienienia i faktycznie wydaje mi się, że będę jej używać na co dzień, kiedy nie będę się malować, jako właśnie taką bazę wyrównującą koloryt i będzie ekstra. No i tak, moi mili Państwo, tak się prezentuje dzisiejszy test. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. A my widzimy się niedługo w następnym odcinku, także do zobaczyska i cześć!